Nowoczesny sprzęt do rehabilitacji i fizykoterapii czeka na pacjentów nowo otwartego Oddziału Rehabilitacji Ogólnoustrojowej i Onkologicznej w Wojewódzkim Szpitalu Zespolonym w Płocku. To pierwszy taki oddział w historii szpitala. Jako jedyny oferuje także rehabilitację onkologiczną.
Cieszy się bardzo dobrym powodzeniem. Pacjenci, którzy proces leczenia został zakończony w naszym oddziałach, takich ortopedii, neurologii, onkologii czy chorób płuc i innych, gdzie potrzebna jest rehabilitacja poszpitalna, pacjenci tam trafiają. Od 1 sierpnia pomału jest rozruch zakładu radioterapii. No i też pacjenci po leczeniu onkologicznym, po leczeniu radioterapeutycznym też będą mieli tam zapewnione rehabilitację, tak zwana skoordynowana opieka onkologiczna, która ta rehabilitacja zamyka proces leczenia onkologicznego.
Szpital podpisał umowę z Narodowym Funduszem Zdrowia na udzielanie w warunkach stacjonarnych świadczeń pacjentom, którzy ze względu na kontynuację leczenia wymagają stosowania kompleksowych świadczeń rehabilitacyjnych oraz całodobowego nadzoru lekarskiego i pielęgniarskiego. Jak zatem trafić na oddział?
Najpierw potrzebne jest skierowanie. Takie skierowanie mogą dostać pacjenci oddziałów urazowo-ortopedycznych, chirurgicznych, onkologicznych, neurochirurgicznych, neurologicznych, reumatologicznych, a także w przypadku zaostrzenia chorób przewlekłych pacjenci poradni rehabilitacyjnej, ortopedycznej, neurologicznej, reumatologicznej. Z takim skierowaniem wystawionym do oddziału rehabilitacji i z kopią dokumentacji medycznej, szczególnie karty informacyjnej leczenia szpitalnego, a także z takim zaświadczeniem od lekarza pierwszego kontaktu odnośnie chorób dodatkowych i zażywanych leków, zapraszamy tutaj do nas. My po analizie dokumentacji wyznaczamy termin. W tym dniu pacjent zgłasza się do nas, lekarz oddziału przeprowadza badanie, wywiad lekarski, ocenia stan pacjenta i decyduje ostatecznie o przyjęciu i o zaplanowanym leczeniu.
Oddział dysponuje 42 łóżkami oraz nowoczesnym sprzętem z zakresu rehabilitacji i fizykoterapii.
Oprócz sprzętu ogólnego, które możemy zaoferować pacjentom, mamy również sprzęt innowacyjny, czyli neuroformę i laser wysokoenergetyczny. Neuroforma jest wykorzystywana z sprzężeniem zwrotnym biofeedback Która pomaga pacjentom w powrocie i neuroplastyczności mózgu. Również pozyskaliśmy laser wysokoenergetyczny, też ze sprzętów innowacyjnych, który nam bardzo ułatwia szybszą regenerację u pacjenta z różnymi schorzeniami. Bardzo ważne jest to, że laser dopasowuje się do odpowiedniej skóry u pacjenta, odpowiedniej grubości tkanki tłuszczowej, tak żeby ta regeneracja była lepsza i bardziej efektywna. To jest sprzęt, który na rynek wszedł niedawno, od 2-3 lat. Nie wszystkie placówki mają. My akurat pozyskaliśmy ze względu na to, że bardzo nam to pomaga w powrocie do zdrowia naszym pacjentom. Wykorzystujemy tutaj właśnie przede wszystkim ruch. Pacjent musi się skupić na zabiegu. Wykorzystywane są różne formy odchylenia ciała, przesuwania. Jest to związane z systemem 3D, który oferuje platforma i możemy właśnie z pacjentem pracować, aby szybciej wrócił do sprawności.
Na oddziale zabiegi prowadzone są przez 6 dni w tygodniu w cyklach przed- i popołudniowych. Przez cały okres pobytu na oddziale pacjenci pozostają pod opieką personelu pielęgniarskiego i lekarskiego z uwzględnieniem czasu na regenerację.
Kadra jest najmocniejszą stroną tego oddziału. Jesteśmy nową placówką, ale mamy bardzo doświadczoną kadrę. Mamy lekarzy specjalistów nie tylko rehabilitacji medycznej, ale też medycyny sportowej i neurologii. Mamy specjalistów fizjoterapii, mamy fizjoterapeutów wyszkolonych w metodach medycyny manualnej, w metodzie PNF, w metodzie McKenzie. Mamy pielęgniarki specjalistki w zakresie pielęgniarstwa rodzinnego, anestezjologicznego, onkologicznego. Mamy w zespole panią sekretarkę, panie salowe. Wszyscy ci ludzie dbają o to, żeby standard usług był na najwyższym poziomie, bo to przekłada się na efekt leczenia pacjenta.
Oddział Rehabilitacji Ogólnoustrojowej i Onkologicznej mieści się w nowo wyremontowanym pawilonie C obok oddziału obserwacyjno-zakaźnego. Pawilon został rozbudowany w ramach projektu Rozbudowa i modernizacja budynku oddziału obserwacyjno-zakaźnego Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Płocku, na realizację którego szpital pozyskał dofinansowanie z programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko 2014-2020, działanie 11.3. Wspieranie naprawy i odporności systemu ochrony zdrowia, oś priorytetowa 11 REACT EU, a także dotacji budżetu województwa mazowieckiego, z której pokryto w całości zakup wyposażenia nowego oddziału rehabilitacji ogólnoustrojowej i onkologicznej.